Co jeśli powiem ci, że w każdym mężczyźnie drzemie kobieta, a w każdej kobiecie mężczyzna? I nie, nie mówimy teraz o tożsamości płciowej. Carl Jung nazywał to inaczej. Anima i animus. Twoje wewnętrzne, nieświadome odbicie drugiej płci, które nosisz w sobie od zawsze. I teraz najważniejsze. My nieustannie projektujemy tę postać na innych ludzi. To dlatego czasem tracimy dla kogoś głowę, zakochujemy się do szaleństwa, bo w drugim człowieku nagle dostrzegamy echo naszej własnej, ukrytej duszy. Ale uwaga, ta wewnętrzna postać ma dwie twarze. Może być twoim aniołem i przewodnikiem, ale Jung ostrzegał, że bywa też syreną, która zwodzi na manowce. Sukubem, który wysysa z ciebie całą energię. Kluczem nie jest szukanie jej na zewnątrz, ale odnalezienie i zintegrowanie jej w sobie. Jung nazywał ten proces arcydziełem życia, ostatecznym celem rozwoju. Więc następnym razem, gdy ktoś doprowadzi cię do euforii albo na skraj szaleństwa, zatrzymaj się i zapytaj, czy na pewno reaguję na tę osobę? Czy może na niezrozumiany szept mojej własnej duszy?